Otóż tak, trafiłem go. Siemanko byczki, z tej strony Lisandro i na samym początku, tak, to nie jest clickbait, trafiłem Ronaldo i na samym początku dajcie znać w komentarzu, jak u was Team of the Year, czy udało się coś potrafiać, a jeśli się cieszycie razem ze mną, to zostawcie łapeczkę do góry, bo w kolejnym odcinku przetestujemy sobie tego bydlaka. No i wiadomo, jak jeszcze nie subskrybujecie, to zachęcam, czerwony przycisk na dole, lecimy z odcinkiem. Na partnerem dzisiejszego odcinka jest FCoins.gg i jeśli chcielibyście kupić albo sprzedać swoje monety, które zarobiliście w FC25, to jest to idealny moment. Właśnie na FCoins.gg z kodem LISEK dodatkowo macie 10% więcej przy zakupie coinsów. No i jak sobie wejdziecie na stronę, to macie tutaj tak, kup monety, macie platformę PS4, PS5, Xboxową platformę, macie również PC-ta, a jeśli chcielibyście sprzedać monety, to także możecie to zrobić. Klikamy sprzedaj monety i sobie tutaj suwakiem wybieracie po prostu, ile tych coinsów chcecie sprzedać. Natomiast pamiętajcie, że także tutaj Fcoins wypłaca w formie blika. Więc jeśli macie ochotę, to polecam i FCoins.gg oferuje najlepsze stawki na polskim rynku, z tego co mi wiadomo. Dodatkowo jak sobie zjedziecie niżej na stronę, to macie dostępne konkursy aktualnie i za każde zakupione 50 tysięcy coinsów dostajecie jeden los. Czyli przykładowo kupicie 100 tysięcy coinsów, to dostajecie dwa losy i te tikety sumują się w nieskończoność. Pamiętajcie też, że wszystkie wasze dane są bezpieczne, o czym możecie sobie poczytać w regulaminie. No i dodatkowo także metoda, dzięki której przesyłane są coinsy, jest jedną z najbezpieczniejszych metod na rynku. Jak też widzicie, wszystkie transfery odbywają się mega szybko, o czym tutaj piszą nawet chłopaki, że średni czas dostawy to jest 15 minut, a w razie jakichkolwiek pytań czy też problemów zawsze jest live chat, więc tutaj zachęcają, żeby się z nimi skontaktować i zawsze możecie zadać pytanie. Więc byczki, jeśli macie ochotę kupić albo sprzedać swoje coinsy w FC25, to pamiętajcie o kodzie LISEK i FCoins.gg, pierwszy link w opisie. Odbieramy nagrody za sezon, a tutaj potężne są to nagrody, trzeba to sobie powiedzieć szczerze, że są one przepotężne, dlatego odbieramy, odbieramy, odbieramy. No i co? Cała drużyna Team of the Year już jest w paczkach, już czeka na nas. Więc jak już czekają na nas, to trzeba po prostu odebrać ten telefon i zacząć opening. Pierwsza paczuszka, w sensie pierwszy pik, tragiczny, jeśli chodzi o Arnolda Schwarzeneggera, Odegaard 8-9 i Kane, Harry Kane, o 90, ej! Zaczynamy może nie najlepiej, bo to byłby grzech, jeśli powiedziałbym, że najlepiej zaczynamy na świecie, ale zaczynamy po prostu dobrze. Zaczynamy po prostu akceptowalnie, zaczynamy z godnością. Ja mam takie 50-50, ja mam poczucie, że powinienem trafić jeszcze zwykłą... Wow, dobra. O, fajna paczka. Że muszę trafić jeszcze zwykłe toty. Takie mam motywacje.
Tak szczerze. Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. Otworzyliśmy takie podstawowe paczuszki, no niestety, ale one szczęścia nam nie przyniosły, więc teraz trzymamy kciuki. 5x83+, no najlepsze paczki w całym zestawieniu zostały. Napastnik i to będzie Oshimen, Oshimenem, Oshimenuną. Dobra, no nie jest tak źle, nie jest tak źle. Jedziemy dalej, kolejna potężna paczka, 10x83+. Tutaj też szczęścia niestety, ale nie znajdziemy, chociaż jest walkout. Jest walkout, to, no jest walkout, to jest po prostu ok. Jest walkout, to jest po prostu ok i trzeba to też zaakceptować w jakiś sposób. Jedziemy dalej, 10x83+. Kobieta, walkoutowa kobieta. No może być wysoki overall, to też nie jest jeszcze powiedziane, że nie będzie. Ok. Natomiast no największą jakąś tam perspektywę potężnych trafów oczywiście mamy gdzie indziej. Może teraz linia pomocy. Come on, come on, K, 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 come on. Co to jest, Modric? Ale to chyba nie Totw. To chyba nie Totw, co? Real Madrid? Modric? Kluivert. O kurde. Ej, ale ten Kluivert też potężnie wygląda. Wow. Dobra, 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 dobra. Nie narzekamy, po prostu otwieramy. Linia ataku, gdzie 85+, let's go. Come on. Jak na linii ataku już będzie walkout, Boże, walkout. Jak będzie toty, no, szczerze, to tam już mamy rozbity bank, nie? Tak myślę. Więc jak gdzieś toty chcemy trafić, to właśnie w tamtych rejonach. Walkouty sypią, szczerze, walkouty sypią i to bardzo mnie cieszy, ale fajnie, jakby te walkouty też troszeczkę się zawęziły do troszkę większej liczby fajniejszych kart. Tak myślę, bo na ten moment jest, kurde, tak bym powiedział, biednie, biednie, biednie. Dobra, 5x8 3+, let's go. No jest już karta specjalna, jest już coś takiego ciekawego. No mogliby tutaj tak troszeczkę, ja nie mówię, że mocno, ja już nie mówię ikona toty, ale troszeczkę tak wiecie, na niebiesko, żeby tutaj coś tak przypudrować delikatnie. Jedziemy, 10x8 3+. Come on. Aż łyknę sobie wody. Okej. Fajne overale nawet lecą, tak szczerze. Ja nie wiem nawet, czy te paczki się nie zwracają jakoś tam overallowo. Natomiast, no kurde felek, nie? Tutaj jest cel jeden. Cel jest jeden i nie można o nim zapominać. Jest! Mamy to! Let's go! Let's go! Nie wiem, jaka to jest paczka w ogóle. Eśpek, Niemcy, Premier League.
Man City, Man City, Gundogan? I co tu się dzieje dalej? Bo tak się zastanawiałem. Cristiano Ronaldo siu! Kurka wodna! No dobra! Siu! Jak się pogrzebał po jajcach jeszcze! Brawo, brawo, brawo! Ale pięknie! 7 milionów! 7 baniuszek! Pięknie! O matko jedyna! O matko jedyna! On nie ma finezji? Cristiano... On ma jakąś pozycję inną napastnika, ma dobra. On nie ma finezji! Co ty gadasz? Ale ma mocne strzały. I ma rakietkę. Jo, cię w dupce. Dziękuję bardzo za gratulacje. Bardzo dziękuję. Tu, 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 tu. O, ho, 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 ho. Niegrywalna. Nie no, grywalna, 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 spokojnie. Mam kłopoty bogactwa, no kurde felek. Co ja mam tu zrobić? Jak byście to poukładali? No musi grać, szczerze? Musi grać, tylko połączyć go w tym momencie to jest... Nie wiem, czy na ławce nie skończy. Paczka trzech kart linii defensywy 85+. Van Dijk, Van Dijk, Van Dijk. Walkout, okej. SO. Brazylią? Diego Carlos? Diego Carlos na bank. Diego Carlos. Gabriel. 5x86+, let's go! Nadzieja była duża. Napastnik Niemcy. Google Pixel Frauen Bundesliga. Ja! Deutscha. O! Pakiet ulepszeń, combo 86+. Aha, ej, to jest oszukana jakaś paczka. Ja myślałem, że to jest 2x86. A to jest 1. No come on, co tu się dzieje? 3x86+, let's go. Walkout. Bramkarz. Brazil. Alisson? Czy Eddie? Okej, to nie jest paczka. Dobra, trzy paczki ostatnie, proszę państwa. 10x83+. Dobra, nic nie leci z tych SBC, szczerze. Żenada. W ogóle słaby mam drop. Jakieś kurde toty, ikon wychodzi, co to ma być? Pierw 10x85+, let's go. Let's go. Dobra, ale walkoucik, zawsze jakiś tam coś, no coś tam się zawsze naszpąci, okej. Kurde, do magazynów bardzo dużo wleci. Albo już w zasadzie wleciało. No i co, moi drodzy? Lecimy. 3x87+. Totti welcome. Polska. Efcia. Naprawdę Efcia będzie najlepsza w paczce 3x87+?
No nie żartujcie sobie, bo się chyba normalnie tutaj pogniewamy. I Kane, okej. No nie, no bez szału. Wyszła nowa paczka, 20x82+. Zobaczmy, po prostu, zobaczmy. No ale jakiś bydlak tam się kryje chyba. Modric, okej, czyli będzie double walkout, bo to nie był, chociaż nie, to mógł być Modric w sumie. Taki niski mógł być, ewidentnie. Ewidentnie, to mógł być i to jest Luki Modric. No, jeden walkout. No i odbieramy też moje nagrody za FUT Championsy. Zobaczmy, co się tutaj kryje. Może jakiś drugi Cristiano Ronaldo na przykład by wyleciał. No, nie obraziłbym się, mówiąc szczerze. Natomiast, czy ja będę szczery, czy nie, to nie zmienia tak naprawdę niczego, bo jej rozdaje karty po swojemu, więc zobaczymy, ujawniamy wszystko, bo tutaj chyba ciężko jest coś dobrego trafić, chociaż, no wiadomo, że potencjał tam czasami bywa. Zobaczmy, jedziemy tutaj. No ten pik już jednego Toty przyniósł, ale czy przyniesie drugiego? Dobra. Gianniego, tutaj dziękuję, bo pamiętajcie, że jak zostanie nam jeden meczyk, to warto sobie oddać i wtedy jest milusio, jest po koleżeńsku i jest tak, jak być powinno. I zobaczmy, ujawniamy wszystko, nie pomijamy tym razem Odego. Dobra, niestety, ale toty tutaj nie znajdziemy. Ale i tak, w miarę te piki wysokie, więc ja nie będę tutaj jakoś specjalnie narzekał, absolutnie nie. I jedziemy do sklepiku, jedziemy do sklepiku, może sklepik coś ciekawego przyniesie. Aktualizacja sklepu, aktualizacja sklepu. I zobaczmy, 20... A, zróbmy 20x82+, choć już wiemy, że ta paczka jakaś specjalna to tam nie jest, niestety, niestety, niestety. Badu, o, Odego, dobra, ej, nawet spoko, nawet spoko, coś tutaj ciekawego się wydarzyło. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Paczka 10x84+, no ciężko, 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 bez walkoutu, o matko, o matko, matko, matko. To już tutaj się wydarzyła dosyć, bym powiedział, nieprzyjemna rzecz, nieprzyjemna rzecz, ale wymienna, no ale to niewiele zmienia, niewiele zmienia w naszej sytuacji. Zobaczmy dalej. Tego nawet nie będziemy ruszać, ale 2x85+ możemy spróbować. Dobra, chociaż walkout jest taki mały plusik. Chociaż taki plus, to nie wiem, czy dalej plus, czy nie plus. Oj! Ej, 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 hola, hola. Proszę o tutaj mojego Van Dijk'a. Prosimy o mojego Van Dijk'a, bo tutaj on czeka na nas gdzieś tam podobno, chodzą takie plotki. Dobra, 2x87 plus, ostatnia paczka. Niestety. Niestety, niestety, napastnik, Polska, Lewandowski, król Polski. Zawsze coś, no zawsze coś, 88 albo 80, 88. Zawsze coś. Tak to można chyba spuentować.